Witaj, z tej strony Aleksandra. W dzisiejszym nagraniu zobaczysz, jak utworzyć grupę użytkowników w panelu Dzinga. W pierwszym kroku zaloguj się na swoje konto na stronie w w w kropka dzinga kropka com. Z menu po lewej stronie wybierz zakładkę Użytkownicy i grupy. W górnej części panelu przejdź do ustawień grupy, a następnie wciśnij przycisk Dodaj grupę. W polu Nazwa wpisz nazwę działu, który będzie należeć do tej grupy, na przykład sprzedawcę. Następnie możesz ustawić muzykę, która będzie odtwarzana podczas oczekiwania na realizację połączenia. Możesz wybrać oraz, oraz odsłuchać przykładowe nagrania z listy poniżej, bądź wgrać własny plik. Pamiętaj, by był on w formacie M P trzy. W zakładce Numer wewnętrzny ustaw czterocyfrowy numer, pod który klienci i współpracownicy będą mogli dotrzeć do tej grupy. Następnie wybierz użytkowników, którzy będą należeć do tworzonej przez Ciebie grupy. Jeżeli nie wiesz, jak stworzyć użytkownika, sprawdź nasze pozostałe nagrania na kanale Dzinga. W ostatnim kroku wybierz algorytm, który pozwoli w odpowiedni sposób rozdzielić połączenia między członkami grupy. Są dostępne cztery opcje: ustawienie własnej sekwencji, losowe, jednoczesne oraz połączenie kierowane do osoby najmniej zajętej. Wybierzmy wariant pierwszy. Po zakończeniu ustawień wciśnij przycisk Zapisz. Na liście widoczne są wszystkie utworzone przez Ciebie grupy. Po kliknięciu możesz ponownie je edytować, zadzwonić do jej członków oraz zmienić przepływ połączeń. Aby zarządzać kolejnością kierowania połączeń w ramach własnej sekwencji, zmień numerację obok użytkowników. Możesz też ich skasować, klikając w ikonę po prawej stronie. Jeżeli chcesz sprawdzić kolejne możliwości naszego panelu Dzinga, zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Pozdrawiam i do usłyszenia.